Sprawa rozliczania ciepła za sezon grzewczy dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynaście w Spółdzielni Mieszkaniowej Chemik w Policach ma swój dalszy ciąg. Mieszkańcy po raz kolejny dyskutowali o tym, co mogą jeszcze zrobić w tym temacie. W poniedziałek dwudziestego stycznia w Klubie Nauczyciela w Policach odbyło się spotkanie zorganizowane przez grupę osób, które wcześniej wystąpiły w naszym grudniowym programie Grzać czy nie grzać. Piotr Jaskulski po zakończonym sezonie grzewczym dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynaście ma jeszcze dopłacić blisko osiemset złotych.
Ogrzewam to mieszkanie tak, jak ogrzewałem kiedyś, a suma się zrobiła, nie wiem, z kosmosu, nie?
Do tej pory mieszkańcy mający niedopłaty za ogrzewanie zwykle prosili spółdzielnię o rozłożenie kwot na raty i ją spłacali. Teraz zaczęli się jednoczyć i sprawę chcą wyjaśnić.
W nas jest siła, bo, bo jakoś w dalszym ciągu utrzymujemy razem kontakty i jak gdyby konsultujemy się w dalszym ciągu z sobą i, i mamy jak gdyby wspólne stanowisko w walce z naszą spółdzielnią.
W podobnej sytuacji jest więcej ludzi mieszkających w zasobach spółdzielni Chemik. Różne są tylko kwoty. Marta Grenda ma do dopłaty trzysta osiemdziesiąt złotych. Mówi, że jest to dopłata za jeden jedenastometrowy pokój. Do tej pory miała zwroty po sezonie, więc ostatnia niedopłata nie wynika z nieumiejętności korzystania z urządzeń grzewczych. Jej zdaniem to wina wadliwych podzielników. Twierdzi, że spółdzielnia już nie chce z nią rozmawiać na ten temat, by nie ponosić kosztów korespondencji.
Z tego co wiem, to, to wszyscy z grona zainteresowanych i, i ludzi, którzy tutaj się spotkali dzisiaj, również dostali tą samą regułkę. Czyli jak gdyby pan prezes, który mówi, że jest otwarty dla nas i, i nie zamyka przed nami drzwi, jak gdyby nie chce z nami w dalszym ciągu rozmawiać.
Zdaniem przedstawicieli Krajowego Związku Lokatorów i Spółdzielców brak chęci do rozmów i wyjaśnień to największy błąd zarządu spółdzielni. W wyniku braku zrozumienia ze strony zarządcy ludzie zaczęli działać wspólnie, szukając wyjścia z sytuacji. Przedstawiciele związku przekazali zebranym, co mogą jeszcze zrobić. Gdyby sami znaleźli się w sytuacji osób mających duże dopłaty, to wiedzieliby, jak dalej postępować.
Oczywiście bym nie zapłacił tych kosztów, nie zgadzam się, nie zgodziłbym się z wysokością naliczonych opłat. Czekałbym, aż zarząd spółdzielni poda mnie do sądu i wtedy złożyłbym sprzeciw od nakazu zapłaty. Oczywiście wtedy bym postąpił wszystkie kroki, jakie są dostępne w sądownictwie, czyli powo- ubiegałbym się o powołanie biegłego w, w zakresie, żebym sporządził opinię bieg- celem dalszego postępowania i myślę, że wtedy bym dopiero całą batalię po prostu prawną.
Przedstawiciele Krajowego Związku Lokatorów i Spółdzielców przekonywali, że dla spółdzielców powinno być ważne uczestniczenie w zebraniach walnych, które są najwyższą instancją uchwałodawczą w spółdzielni. Warto też jak najszybciej zastanowić się nad rezygnacją z podzielników i przejściem na opłatę od metra kwadratowego. W drugiej spółdzielni mieszkaniowej Odra coraz więcej budynków jest rozliczanych właśnie w ten sposób. Nie ma tam drastycznie wysokich dopłat ani dużych zwrotów. Ludzie ogrzewają tyle, ile im potrzeba. Nie oszczędzają za wiele i nie mają zagrzybionych mieszkań.